Razem z Piotrem wyjechaliśmy do Sopotu na 2 dni, aby nagrać odcinek, w którym sprawdzimy, czy będziemy w stanie przeżyć bez żadnych środków do życia. Na końcu dowiecie się, czemu chcieliśmy to zrobić. A więc zaczynamy!
Wiesz, co właśnie do mnie dotarło? Że ta stacja nazywa się Gdańsk Wrzeszcz! I dlatego krzyknąłem.
Dobra, słuchajcie, dotarliśmy do celu. Możemy zaczynać tak naprawdę naszą przygodę, dokładnie.
Naszą przygodę. Jestem mega zajarany, bo albo skończymy pod mostem, albo zrobimy coś fajnego i dla siebie, i dla kogoś. Także let's go! Ej, stop! Co szczerze, mamy totalnego farta, ponieważ za zgubienie karty jest należność. I właśnie zrobiliśmy pierwszą pitę, przez to, że ktoś zgubił kartę.
Tak?
Sheraton, pozdrawiam.
To jest pomysł. Robimy to.
Rzeczy znalezionych, czegoś w tym stylu?
Biuro Rzeczy Znalezionych?
No.
A zgubili coś Państwo, tak?
Albo znaleźli.
A znaleźli?
No.
To można zostawić, tak, możemy tutaj odłożyć na bok i jak najbardziej.
Wygląda totalnie jak wasza karta.
Tak, no jak najbardziej, myślę, że to jest nasza karta, tak.
Nawet kupon, cokolwiek.
Jakieś znaleźne dostać, bo to szczerze nawet bułka to już nam robi robotę.
Zapraszam, dobrze?
Dobra.
Długopis. Długopis na przykład.
O, dzięki wielkie.
Dziękujemy bardzo, miłego dnia.
Dziękujemy. Mamy dwa długopisy.
My wykorzystamy je do jednej z naszych opcji zarobku, więc może nie kupimy sobie za to jedzenia, ale i tak to nam w czymś pomoże.
Ogólnie ustaliliśmy, że na dobry początek najlepiej pójść nie do jakiejś mega obleganej knajpki, tylko do czegoś takiego kameralnego. No i słuchajcie, właśnie tam wbijamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy takie pytanie, ponieważ nagrywamy aktualnie filmik na YouTubie i mamy zadanie, aby sami we dwójkę bez żadnych pieniędzy przeżyć tutaj. I czy może dosłownie,
Szukamy dorywczych pracek. Możemy u pana cokolwiek porobić za cokolwiek, tak naprawdę?
absolutnie, nawet za 2 złote, nawet za 3, nic.
No dobra.
Niestety. Dobrze, dziękujemy. Mamy za zadanie przeżyć w tym mieście jeden dzień, bez zupełnie niczego. Jeżeli nic nie ma, nie ma problemu.
Tak, też absolutnie nie chcemy być nachalni.
Panie, mogę was?
O, to już jest super.
O, to jest super. To jest super.
Jakby, ojejku, dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie. Wszystkie. Ojej, dzięki.
Bardzo dziękujemy.
Ale mieliśmy totalnego farta, że to jest banan, bo to ma tyle kalorii, że przynajmniej do wieczora nie będziemy głodni.
Dziękujemy. Dzień dobry. Przychodzimy tutaj z takim pytaniem, ponieważ sprawdzamy, czy możemy przeżyć w Sopocie bez żadnych pieniędzy.
Na obecną chwilę powiem wam tak, że nie za bardzo, bo wszystko ogarniamy sami.
Mhm.
Okej.
Sami wszystko ogarniamy tak, że no nie ma takiej potrzeby, naprawdę.
Tak. A czy istnieje opcja, żebyśmy dostali może kawałek jakiegoś papieru, na przykład, albo karton? Bardzo by się nam to później przydało.
Szczerze, jestem pod bardzo dużym wrażeniem, ponieważ ludzie są mili.
Tak.
I nawet jak nie mają jak nam pomóc, albo nie chcą, to nikt nie jest opryskliwy ani niemiły, wszyscy podchodzą życzliwie.
Zamiast papieru koperta, też papier.
O, jest super.
O, super, super, naprawdę, bardzo, bardzo dziękujemy.
To dziękujemy. Udało nam się zdobyć kartkę, a już wcześniej udało nam się zdobyć dwa długopisy, co daje nam już pierwszą podstawę do zaczęcia własnej działalności.
Ej, ale już mam piasku w butach, a dopiero co weszliśmy na plażę, tak orientacyjnie sobie, wiecie, turystycznie popatrzeć. No jednak to polskie morze to ładne mamy, ładne.
Mieliśmy chodzić do bardziej kameralnych miejsc, ale dla samego testowania spróbujemy zwykłej, klasycznej sieciówki.
Dzień dobry.
I czy byłaby szansa, że moglibyśmy coś dla Państwa zrobić?
No jak się zapytam kierowniczki.
Dobra.
Okej, dobrze.
You see the drippy, I'm fitted up.
Nie ma problemu, nie ma problemu, nie ma problemu. Bardzo dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Super.
Moim zdaniem obsługa zachowała się mega spoko, ponieważ widać, że pani, do której podeszliśmy najpierw, była bardzo otwarta na naszą propozycję.
Mhm.
Pani kierownik też podeszła wobec nas bardzo spoko, a polecilibyśmy tą restaurację, tylko że prosiły nas po prostu ze względu na to, że to jest sieciówka, żeby tego nie robić, więc tego nie robimy.
Tak.
Jeśli te panie to oglądają, to bardzo dziękujemy. To była chyba najmilsza odmowa, jaką dostałem w życiu.
Tak, bez kitu. Idziemy do ostatniej knajpki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy miałaby pani dla nas, albo może państwo tutaj jakąś, nawet najgorszą pierdołę, w czym moglibyśmy pomóc?
Jezu, nie wiem, mogę wam pizzę zrobić, jak chcecie.
Jasne, jasne,
Chcecie?
O matko, jak miło, ale to nie, jak najmniejszą, żeby nie robić problemu
to by na... A, tak.
Nie, jaką chcecie, po prostu wybierzcie sobie jaką chcecie, my wam zrobimy to, bo ja po prostu mam wszystko ogarnięte, więc jakby nie
nawet. Ojej!
Okej.
mam rzeczy, o którą mogłabym was poprosić, więc...
To może tak...
Dobrze, to może Margaritę, tak, żeby nie...
Tak, margaritkę malutką.
Wow, totalnie się nie spodziewałem takiej uprzejmości, już to mówiłem, ale to powtórzę. Nie wiem, co powiedzieć.
Jakby...
Totalnie nie wiem, co powiedzieć.
Nie no, Jakby mega dziękujemy i zapraszamy Was tutaj do Gluten Tak.
Tak, szczerze, super knajpka.
Super obsługa. Byliśmy przekonani, że za wiele nie uda nam się uzbierać, dlatego zapewniliśmy sobie nocleg już wcześniej. Pamiętajcie, że to pierwszy odcinek na naszym kanale tego typu, więc jeżeli będziecie chcieli, żeby poprzeczka była lekko wyższa, zostawcie łapkę w górę.
Cześć, siemanko, jesteśmy w drugim dniu. Zaraz dobieramy się do naszego pierwszego pomysłu.
Otóż wykorzystamy te rzeczy, które dostaliśmy wczoraj, czyli kartkę i długopis. Zrobimy na niej napis i zobaczymy, może się uda.
Może jakiś przytulas za złotówę, albo za piątaka, albo całaska, ale nie mniej niż dychę.
Kurde, no mam nadzieję, że jest to czytelne, a jeżeli nie, no to mamy problem. Trochę się wstydzę. <laughs> Trochę bardziej stresujące niż w tych restauracjach, bo tam to chociaż do jednej osoby ten, a tutaj przychodzi co chwilę 4...
Ja nie wiem, czy nie powinniśmy stać, albo chociaż ty.
Ale patrzą na ten napis, w sensie ja nie patrzę w twarz, bo się... Słuchajcie, no siedzieliśmy tam trochę i niestety nam to nie wyszło, więc trochę podrasowaliśmy napis. Może to zmotywuje ludzi do tego, żeby coś tam...
Się podziało. Trafiliśmy na Monte Cassino, tak zwane. Ogólnie stwierdziliśmy, że to nie ma większego sensu.
Czuję się sobą zażenowana. Też mi jest przykro, że ludzie przychodzili strasznie obojętnie obok tego. W sensie, gdybym ja zobaczyła jakiegoś ziomala, który napisał, no ukradli mi portfel, jakby przytulę cię, tylko daj mi złotówę, to tak smutno troszeczkę. Właśnie miałam taką rozkminę, że w sumie to, co tutaj robimy, no to jest poniekąd takie zbieranie pieniążków od obcych ludzi i sobie pomyślałam, kurczę, czemu to się nie udaje, jakie to jest w sumie trudne, żeby cokolwiek uzbierać i zdałam sobie sprawę, że są na tym świecie ludzie, którzy muszą żyć z tego na co dzień, muszą jakoś nie żyć, a przeżyć.
Jakie to jest ciężkie. Prośba dla was, widzowie, sorry Julcia, ale prośba dla was, widzowie, jeżeli widzicie jakieś ewidentne błędy z naszej strony, bo my jesteśmy też zafiksowani na to nagrywanie, możemy czegoś nie sczaić albo coś głupio zrobić, to napiszcie w komentarzach teraz, co źle zrobiliśmy w tym filmie, co można było według was zrobić lepiej.
Tak, jasne.
Przechodzimy do naszej kolejnej próby, a mianowicie spróbujemy pomóc prywatnym ludziom w ich codziennych obowiązkach domowych za jakąś małą pitkę, coś w stylu tego, co robią harcerze. Po prostu spytamy ludzi, którzy mieszkają w Sopocie, czy może przyda im się nasza pomoc.
Zaczynamy.
Halo, dzień dobry. My z taką sprawą, ponieważ jesteśmy harcerzami i po prostu chodzimy i pomagamy ludziom w jakichś domowych czynnościach, typu wyniesienie śmieci czy coś. Czy możemy pani jakoś pomóc? Dobrze, to miłego dnia i dziękuję.
Kolejny. Nie ma nikogo w domu.
Czemu to powiedziałaś?
No, nikt tutaj nam niestety drzwi nie otworzył, więc idziemy jeszcze do kolejnych bloków i potem spróbujemy pójść na plażę, coś popróbować. W sumie tyle.
Podaj numer od 1 do 15.
7.
Halo, dzień dobry. Przepraszam, jestem tu z koleżanką i mamy taką nietypową sprawę, ponieważ jesteśmy, można powiedzieć, studentami na wakacjach. Żeby w ogóle móc sobie opłacać ten wyjazd, to dorabiamy sobie w pomocach domowych. I tu moje pytanie, czy potrzebuje pani jakiejś pomocy domowej na teraz? Oczywiście nie naciskam nic na siłę, prawda? Tu chodzi o takie rzeczy jak wyniesienie śmieci, posprzątanie. Halo, halo, nie słyszę pani. Okej.
I co, i nic? Przeszliśmy się już po paru domach, albo nikt nie otwierał, albo odmawiali. Oczywiście to jest całkowicie zrozumiałe.
Sopot jest miastem turystycznym, a co za tym idzie, jest tu pewnie pełno niebezpiecznych ludzi.
No i teraz kierujemy się na plażę.
Któryś z nas zabawi się w Wilka z Wall Street i <laughs> spróbuje sprzedać ten długopis komuś. Tak, wiem co myślicie, ja też to myślę, ale jak nie spróbuję, to się nie dowiem, że się nie udało. Siemanko, można wam przeszkodzić na chwilkę?
I don't understand just English, please.
Okay, so we are YouTubers and we are making video how to survive without money, and <laughs> we asked in the hotel about pens and <laughs> now we are trying to sell it for everything.
And now we want to sell them.
So if you want,
Do you want dog?
dog?
Dog. I give you dog for pen.
For real? For real?
No.
Okay.
What do you want? Some money or something like this?
Some money, you know, anything, yeah?
Do you have some money? Or cigarettes?
Cigarettes,
We don't smoke.
No, what is it? 100 euro. Oh, so much.
<laughs>
yeah, it's too, too
No, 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 no.
Yeah.
much.
Too, too much. I don't know. €2 I give you.
Oh.
Okay, thank you very much.
But on YouTube channel,
Yeah.
Yeah.
Karen Sarah. No! <laughs> No, I don't have a ring.
Wow!
I don't have a ring.
And I don't like him.
Thank you, thank you very much.
No, no problem. Okay, okay.
Thank you.
Bye bye.
Have a nice day.
Wow, moi drodzy.
Ej, przyznaj szczerze, że miałem zajebisty pomysł.
Miałeś, o Jezu, nasze pierwsze pieniądze i to jest zasługa Piotera. Ej, jakby, ej, ja myślałam przez chwilę, że da nam to 100 euro i miałam taki no, no, no.
To jest bardzo dużo pieniędzy. Nie, no way, no way, nie? Mordy, można wam zająć chwilę? Czy chcielibyście od nas za cokolwiek kupić długopis Sheratona?
O kurde. Dobra, trading robicie, rozumiem.
Tak.
Ja kojarzę skądś Nie oglądam Polski.
A może albo z Abstra, albo z Waksów, najpewniej.
A nie wiem, nie wiem. Ty daj ten płaszcz przeciwdeszczowy. <laughs> Mam coś takiego.
Stary, jak najbardziej.
Dobra, dziękuję.
To teraz sprzedajmy płaszcz.
Dziękuję wielka.
<laughs>
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.
Dzięki chłopaki.
Spoko.
Ja też chcę żółwiczkę ze wszystkimi.
Spoko.
Dziękuję. O, jaki ładny kadr.
Dziękuję.
<laughs> Dziękujemy wam bardzo. Dobra, uważam, że challenge się udał. Challenge się udał.
Moim zdaniem challenge się udał. Wiesz, na jaki pomysł wpadłem?
No.
Żeby na Chodaku była taka pani.
No.
I ona sprzedawała róże.
No, tak, pamiętam.
Zaczęło padać. Wpadłem na pomysł, żeby do niej podejść i dać jej ten płaszczyk i kupić od niej te róże za 2 euro.
O, dobra.
Jeśli oczywiście dalej tam będzie. Przeszliśmy ten chodak sopocki wzdłuż i wszerz. No wydaje mi się, że ta pani po prostu mogła uciec przed deszczem. Nie widzimy też jakoś zbyt osób, które wyglądają na takie, którym można by pomóc, prawda? Bo większość to są turyści, którzy teraz uciekają przed deszczem. Więc wydaje mi się, że skoro nie udało się dać właściwej osobie, to tak naprawdę nie ma co wciskać komuś tego na siłę, bo dużo lepiej będzie wykorzystać to na start następnego odcinka z tej serii i po prostu w tamtym odcinku przekazać całość osobie potrzebującej. Co o tym myślisz? Bo teraz...
Uważam, że spoko pomysł, ale ten hajsik, co zarobiliśmy, możemy tutaj dać komuś, na przykład temu panu od balonów.
Bez kitu, masz bardzo dobry pomysł. Dzień dobry.
Dobry.
Można coś u pana kupić za 2 euro?
Coś z dolnej półki.
Tak naprawdę najbardziej potrzebujemy zrobić panu dzień, więc proszę.
Okej, dziękuję.
I miłego dnia.
Któryś balonik?
Proszę zrobić dla mnie jedną rzecz i dać jakiemuś dziecku przypadkowemu.
Okej.
Jeden balonik za darmo.
Nie ma problemu.
Dzięki wielkie i miłego dnia.
Dziękujemy bardzo.
Mega się cieszę, ta końcówka była mega, mega pozytywna i mam nadzieję, że chłop dotrzyma słowa i jakiś dzieciak będzie miał ośmiorniczkę z baloniku.
Słuchajcie, tak się złożyło, że dzisiaj ja sama się z wami żegnam, ponieważ Piotr musiał pojechać na kolejny plan do chłopaków ze 110%. Miałam na końcu wspomnieć, co było głównym celem tego odcinka, a było to, że chcieliśmy na sam koniec rozdać wszystkie pieniądze osobom, które tego najbardziej potrzebowały. Niestety, niestety się nie udało, ale też to był nasz tego typu pierwszy odcinek i mam nadzieję, że następnym razem wyjdzie nam to o wiele lepiej, a wy możecie zostawiać swoje sugestie, pomysły w komentarzach, dać łapkę w górę, jeżeli się wam podobało i zaobserwować nas na naszych Instagramach. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!